Ciao, buongiorno. Mamy poniedziałek, a rynek kryptowalut, jak widać, budzi się do życia. Wszędzie mamy zieleń, występuje już euforia, wszystko rośnie. Tylko czy to jest ten moment, na który my czekaliśmy? Czy to jest koniec korekty, czy tylko sprytna pułapka z tej magicznej strefy, o której mówię od kilku market update'ów? Dziś będą konkrety, bo chcę zdążyć przed rozpoczęciem sesji Stanów Zjednoczonych albo na samym jej początku, więc zostań ze mną do końca, bo będą również scenariusze na Bitcoina, a to, co teraz zobaczysz, może zadecydować o Twoich najbliższych ruchach, więc zaczynamy! Witajcie ponownie po weekendzie, bardzo dobrze się z Wami widzieć. Wracam dzisiaj z konkretami, bo na rynku dzieje się dość dużo i dzisiaj chcę, żebyśmy zdążyli się przygotować na sesję Stanów Zjednoczonych o 15:30. Skupimy się na kluczowych poziomach kapitalizacji całego rynku, no i też na scenariuszach na Bitcoina, bo to kapitalizacja i Bitcoin dyktują teraz warunki tego, co może się wydarzyć. Oczywiście, jeśli potrzebujecie więcej analiz konkretnych altów, pamiętajcie, że zawsze możecie zostawić subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych market update'ów, no i łapkę w górę, żeby takich analiz było więcej. Jeśli dobijemy 500 łapek w górę pod tym materiałem, to w środę opublikuję analizę top 20 altów. A w międzyczasie pamiętaj, że wszystko, co tutaj usłyszysz, nie jest żadną poradą inwestycyjną, jest to wyłącznie moja opinia, którą możesz wykorzystać w celach edukacyjnych, a ryzyko inwestycji w kryptowaluty wiąże się z utratą całego kapitału, bądź też z jego pomnożeniem. Pamiętasz, jak informowałem o tych kluczowych poziomach, z których ja będę budował swoje pozycje na Bitcoinie? Dokładnie te dwie złote linie. Jeśli nie pamiętasz, pozwól, że Ci przypomnę.
No i teraz zobacz, jak w tym momencie wykres reagował. Idealne wejście do mojej strefy.
To była pierwsza strefa, którą informowałem, z której udało nam się zarobić i później w tamtym materiale pokazywałem Ci pozycję, która była w zysku i była złapana. I dokładnie tego posłuchaj.
Nieutrzymanie tego poziomu, lecimy w stronę 113 tysięcy dolarów i tutaj bardzo ważna rzecz, bo zauważ, że tutaj jest moja złota strefa, z której ja będę budował bardzo duże pozycje na dźwigni.
Mamy złotą strefę? Mamy i jeszcze może jeden market update, żeby nie było, że nie miałeś jak tego złapać.
Jeszcze jedna rzecz, którą obiecałem, że Wam pokażę, to strefa, z której ja będę akumulował właśnie pozycję długą na Bitcoinie, czyli strefa z okolic tego ostatniego szczytu przed tą konsolidacją wzrostową na 109 tysięcy oraz szczyt samej tej konsolidacji przed wybiciem, czyli okolica 112 tysięcy.
Więc ta złota strefa cały czas jest u mnie aktualna, tylko powstaje pytanie, czy Ty zauważyłeś to, jak o tym mówiłem, oraz czy to nie jest przypadkiem dołek, który ma ubrać nas w longi. Stany będą chciały wybić ten dołek i dopiero później ruszyć do kolejnych wzrostów. Oczywiście teraz dokładnie sobie o tym opowiemy. Wszystkie linki w opisie, jeśli chciałbyś do nas dołączyć do platformy edukacyjnej i nauczyć się wyznaczać takie
poziomy, a my przechodzimy sobie teraz do gwoździa tego programu, czyli do kapitalizacji altcoinów. Nie mogę nie wspomnieć o tym, że ten poziom został wyrysowany na naszym Telegramie. Dokładnie było to w piątek, kiedy zaczęliśmy spadać. Zobacz, że kiedy zrobiliśmy kolejny niższy szczyt w tym momencie, rozrysowałem dwa potencjalne scenariusze. Powrót nad 0,5 lub też zahaczenie o okolice 3,59 o ten cały order block, który został tutaj wytworzony przez ten impuls wzrostowy. No i jak widzimy, jest opis, co może się wydarzyć. Dokładnie to wydarzyło się tutaj na wykresie. Zahaczyliśmy o poziom 0,5 Fibonacciego właśnie z poziomu daily, biorąc pod uwagę ten moment impulsu wzrostowego. Wydawać by się mogło, że jesteśmy już w cudzysłowie uratowani, no bo biorąc pod uwagę formacje świecowe, no to mamy tutaj tak zwaną świecę zakrywającą, czyli świeca następna jest wyższa od świecy poprzedniej. Co za tym idzie, można byłoby uznać, że mamy do czynienia tutaj z odwróceniem trendu. Jednak cały klucz tak naprawdę skupia się na poziomie H1, o którym będziemy mówili za chwilę, bo tam są bardzo ważne scenariusze. Tutaj chciałbym przestrzec przed tym, że nie wiemy, czy to już jest ten ostateczny dołek, ponieważ kiedy wyrysujemy sobie właśnie to Fibonacci z perspektywy tygodniowej, biorąc pod uwagę ten dołek, no to widzimy, że zejście może być nawet do okolicy poziomu miesięcznego, gdzie występuje bardzo silna konfluencja z 0,5 Fibo na poziomie 3,45, co oznaczałoby, że jeśli tutaj nie spełnią się pewne warunki, no to zahaczenie o tą strefę będzie tym momentem również bardzo ciekawym pod budowanie kolejnych pozycji wzrostowych. I teraz potrzebujemy przejść do perspektywy H1, w której będziemy omawiali, co nam daje tutaj nadzieję do tego, że rzeczywiście to mógł być przynajmniej lokalny dołek, jednak zanim to, no to chciałbym Cię przestrzec przed tym, że jeśli zobaczymy sobie na miesięczne zwroty historycznie na Bitcoinie, no to niestety, jeśli chodzi o sierpień, to tylko 1, 2, 3, 4 razy w jego historii były to miesiące wzrostowe. To bardzo ważna informacja, żebyś zachował ostrożność przy budowaniu Twoich pozycji, bo kiedy mówię budowanie pozycji, to nie oznacza, że my wchodzimy all in. To jest również konkretna rzecz. Zauważ zresztą, że ja właśnie w ten sposób buduję swoje pozycje. Zobacz, Sui, Bitcoin, Solana czy Doge, one są w stracie, ale ja umiejętnie je buduję, czekam na jakieś potencjalne dołki. Ethereum jedynie bardzo ładnie sobie tutaj radzi na poziomie 3561, ale to jest właśnie budowanie pozycji. W odpowiednim money managemencie jesteś w stanie to osiągnąć. Kolejna bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o miesięczne zwroty, zauważ, że kiedy mieliśmy pozytywny lipiec i pozytywny sierpień, no to niestety wrzesień przychodził nam spadkowy. Zauważ tutaj te zaznaczone poziomy. Na ten moment lipiec oczywiście mamy wzrostowy, sierpień zobaczymy, jak się zamknie. Jeśli sierpień będzie dla nas tym miesiącem, który zamknie się na zielono, no to wtedy większe prawdopodobieństwo spadków będzie na miesiąc wrzesień. I jeszcze jedna rzecz na potwierdzenie tego sierpniowego scenariusza spadkowego, to że nawet na SP500 Widzimy, że właśnie sierpień od 86 roku był właśnie tym momentem najsilniejszych sprzedaży i dopiero w kolejnych miesiącach inwestorzy wracali do rynku. Teraz już czas na analizę kapitalizacji, bo to na jej podstawie będziemy w stanie dobrze zajmować swoje pozycje, ponieważ jeśli kapitalizacja, czyli tak naprawdę ilość pieniędzy w całym rynku kryptowalut będzie wzrastała, no to będzie to dla nas potwierdzenie kolejnych wzrostów bądź też spadków. Na co tutaj zwracamy uwagę? Najważniejsza rzecz to kiedy nauczysz się rysować strefy wsparcia i oporu, to widzimy, że tutaj idealnie mamy strefę oporu z H1, którą teraz sobie narysujemy i zobacz, co się stało. Mieliśmy tutaj najpierw niższe szczyty, zrobiliśmy dołek i w tym momencie ten szczyt jest wyższy. Co to oznacza? To oznacza potencjalne odwrócenie się trendu. Po więcej takich informacji oczywiście zapraszam Ciebie do naszej waitlisty, w której to co prawda grupa Pro jest zamknięta, czyli do Telegrama nie dostaniesz dostępu, ale dostaniesz dostęp do naszej platformy edukacyjnej, w której to znajdziesz cały dział poświęcony poziomom wsparć i oporów. Dostęp do tej platformy, jak to zwykle u nas, jest zawsze opłacany przez naszych partnerów, więc wszystkie linki w opisie. My wracamy teraz i analizujemy to, co może się wydarzyć. Zauważ, że jeśli teraz mamy ten impuls wzrostowy, to tutaj również możemy narysować strefę Fibonacciego. Kiedy rozrysujemy sobie Fibonacciego i narysujemy tutaj najważniejsze strefy, czyli Golden Pocket 0,382 oraz tutaj brakowałoby mi też poziomu 0,5, więc ustawimy sobie może ten Fibonacci, no to widzimy, że mamy prawdopodobieństwo jakiejś korekty. Na co my teraz czekamy? Jeśli po impulsie wzrostowym dojdzie właśnie teraz do pewnej konsolidacji, najlepiej do zejścia w okolice 0,5 lub Golden Pocket na wykresie jednogodzinowym właśnie kapitalizacji altcoinów, no to to miejsce tutaj będzie bardzo dobrym miejscem do tego, żeby zacząć budować ponownie swoje pozycje długie lub po prostu dokładać do pozycji, które już macie. Jeśli spotkamy się z oporem, który musimy sobie rozrysować również używając narzędzia Fibonacciego, pociągniemy go od tego lokalnego szczytu, który wygenerował cały ten impuls spadkowy do dołka, to również możemy zobaczyć ten magiczny poziom 0,5, który jest takim pierwszym poziomem, do którego cena często lubi zawracać. Market makerzy bardzo ten poziom lubią. No i widzimy, że to jest nasza strefa oporu, która również pokrywa się z naszym ważnym wickiem z perspektywy H1, który również sobie zaznaczymy na poziomie 3.7. Co to dla nas oznacza? Oznacza to dla nas tyle, że ten poziom 0,5, ja go zaznaczę jeszcze teraz w inny sposób, jest dla nas poziomem oporu. Jeśli my nawet podejdziemy pod tą strefę i wejdziemy tutaj w tą konsolidację i zaczniemy spadać właśnie do okolic Golden Pocket czy 0,5, super, bardzo dobry sygnał, konsolidacja przed wybiciem, świetny impuls. Ale jeśli my podejdziemy ponad tę strefę i zaczniemy sprawdzać tutaj jakieś mniejsze timeframe'y, nie wiem, M5, M15 i zobaczymy, że zaczyna się tutaj odwracać nam trend na niższym timeframe'ie, ja będę szukał shortów na rynku, ponieważ jesteśmy w stanie wyznaczyć sobie bardzo konkretnie tutaj tą strefę oporu, na którą musimy uważać, korzystając z tak zwanego OTE. No i widzimy, że to jest bardzo duża strefa podażowa, która może w każdej chwili doprowadzić do spadków, czyli musimy uważać na 3,74 do 3,82. Tak długo jak cena będzie pozostawała w tej strefie, ja będę bardziej szukał odwrócenia trendu pod kątem shortów niż kontynuacji trendu wzrostowego. Ale jeśli będziemy konsolidowali właśnie w tych okolicach poniżej 0,5, jest to dla mnie moment budowania sobie pozycji długich. Jeśli nie uda nam się przeforsować tego całego bloku, który mamy tutaj zaznaczony, wtedy będę raczej szukał wejścia na poziomie miesięcznym, czyli wybicie tego dołka i dopiero tutaj szukanie odwrócenia trendu w okolicach 3,45, ponieważ biorąc pod uwagę makroskalę, to może być kolejny sygnał do tego, że jeśli tutaj wygenerowaliśmy jeden, drugi i tutaj będzie powiedzmy trzeci niższy szczyt, no to będziemy kontynuowali trend spadkowy, a kolejnym ważnym wsparciem jest właśnie poziom 3,45. I w tym momencie proszę Cię, żebyś dał mi znać w komentarzu tak lub nie, czy taka analiza daje Ci jasność do tego, co powinieneś zrobić na wykresie oraz oceń to w skali od 1 do 10, będzie mi bardzo miło zobaczyć tę opinię. Oczywiście kciuk w górę, no i subskrypcja, żeby tego wszystkiego nie przegapić. I przypominam, że jeśli skorzystasz z linku do waitlisty na naszym Telegramie albo dołączysz do otwartego Telegrama dla traderów, który prowadzę, będziesz miał możliwość skorzystania z algorytmów tradingowych, które cieszą się ogromną popularnością w naszej społeczności. Zobacz, jakie wyniki robią te algorytmy. Oczywiście teraz algorytmy, które są nastawione na zakupy, zostały delikatnie wyciszone, ponieważ one budują pozycję. De facto, jeśli scenariusz, który omawiamy na Total 3, czyli konsolidacja na H1 właśnie w tej strefie tutaj, strefie do Golden Pocket, będzie odpowiednia i ona się wydarzy, no to dzięki temu, że boty są ustawione tak, że budują sobie tutaj pozycję, no to wystrzał przyniesie bardzo dobre korzyści. I tutaj bardzo ważna rzecz. Jeśli to się wydarzy i my będziemy właśnie w tej strefie tutaj konsolidowali, otworzę miejsce dla kolejnych 100 osób z dostępem do wszystkich 9 algorytmów, które aktualnie posiadamy na naszej grupie Pro, więc nie ma na co czekać. Teraz jeszcze przechodzimy do szybkiej analizy Bitcoina, a jeśli chodzi o Bitcoina, to perspektywa H4. Zauważ, że również wybiliśmy tutaj strefę z naszego lokalnego szczytu. Oczywiście na H1 wygląda to lepiej. Na co teraz czekamy? Najlepiej byłoby wrócić w okolice 113 300 dolarów i potwierdzić tą strefę jako naszą strefę wsparcia. To będzie dla nas utrzymanie trendu wzrostowego do dołączenia do pozycji długich właśnie z targetem na okolice 120 tysięcy dolarów i nie trzeba tu nic więcej udziwniać. Jeśli utracimy 113 tysięcy, prawdopodobnie będziemy tracili ten dołek i szukali płynności z okolic 110 tysięcy, o których też już część rynku zaczyna mówić, że spadamy do 110 tysięcy.
Więc to jest klucz. Analiza altów, które wyglądają dla mnie ciekawie, pojawi się na Telegramie Pro. Zapraszam Cię tam bardzo serdecznie.